Siema, e, miałem wrzucać w tym tygodniu inny filmik. Miał to być filmik dotyczący bezpieczeństwa na motocyklu i mojej opinii na ten temat, ale ze względu na ostatnie gorące newsy zostałem, <laughs> powiedzmy, zmuszony, żeby nagrać materiał e, o, o tym, co już e, dawno było słychać w kuluarach, czyli po sześćdziesięciu latach Harley likwiduje linię Sportster. Zapraszam. Ech, tak więc pierwsza e, myśl <laughs> na ten temat. W ogóle przez długi czas liczyłem na to, że to będą tylko jakieś tam plotki, aczkolwiek dochodziły mnie te informacje z tylu różnych źródeł. E, I to źródeł, które są blisko samej marki, powiedzmy, blisko samej firmy, e, więc no podejrzewałem, że to nie są tylko plotki. No ale teraz mamy już stuprocentowe potwierdzenie, bo już oficjalnie o tym się mówi. E, no i co? No i pierwsza myśl to jest oczywiście smutek. Duży smutek. E, Sportster był moim pierwszym Harley'em, no, <laughs> był nawet moim pierwszym motocyklem, więc mam spory sentyment do tej linii, naprawdę. <laughs> Mimo że sam jestem e, no, początkującym motocyklistą, to jednak mam ten sentyment do, do sporciaków. E, tak jak już powiedziałem na samym początku, ta, ta linia już trwała, istniała przez ponad sześćdziesiąt lat. Też słyszę od wielu osób e, takie głosy, że, no, że to po prostu jest słaba decyzja, że tak nie powinno być. No i sam, e, jak powiedzmy e, w pierwszej chwili podchodziłem do tego bardzo emocjonalnie i też należałem do tych osób, które jednak krzyczały, że to jest strzał w kolano, Harley nie powinien tego robić i tak dalej, i tak dalej. Ale tak patrząc obiektywnie na to wszystko, no to musimy pamiętać o jednym, e, że e, Harley-Davidson generalnie radzi sobie ostatnio całkiem słabo. I wiecie, podejrzewam, że u nich w firmie, szefostwo firmy dwoi się i troi, żeby rozkminić, jak nie zbankrutować. Bo no niestety, no nie, nie radzą sobie dobrze. E, wiele osób już od paru lat wyrokuje koniec Harley'owi jako marce motocyklowej. Sprzedaż nie, nie, z tego co wiem, no nie, nie jest najlepsza, jest jakaś tam tendencja spadkowa, więc no mają, podejrzewam, armię ludzi, która ma e, dostęp do wszystkich e, statystyk dotyczących sprzedaży, ma dużo większe pojęcie o ekonomii i w ogóle sprzedaży motocykli niż większość nas, e, fanów jednośladów. Z drugiej strony też nie wiemy dokładnie, jaka jest ich teraz strategia, to znaczy oczywiście możemy sobie jakoś teraz tam e, spekulować, że to jest forma oszczędności, może to jest wynik e, kolejnych zaostrzeń do, ekologicznych dotyczących emisji spalin. Ciężko powiedzieć, no dopóki ktoś, nie wiem, nie porozmawiałby e, z e, dyrektorstwem Harley'a, to możemy tylko i wyłącznie spekulować. Z tego, co też słyszałem, e, na przykład w Stanach Zjednoczonych sprzedaż robią duże Harley'e, czyli e, baggery, touringi, wiecie, no te największe, najdroższe modele. Może to właśnie wyglądało w taki sposób, że w Stanach tą sprzedaż robią baggery, a w Europie Sportster nie może być kontynuowany ze względu na te wszystkie przepisy ekologiczne. Więc bardziej im się po prostu opłacało zlikwidować tą markę. Ale uważam, że w obecnej sytuacji cokolwiek, co mogłoby pozwolić Harley'owi przetrwać, to jest obecnie dobra decyzja. To znaczy, jasne, dla nas, e, fanów tej marki, e, to, że zawężają e, jakby swoją ofertę modeli, no to jest tak średnio, ale zastanówmy się nad tym, powiedzmy, w takim tak zwanym big picture, czyli na dłuższą metę de facto wszyscy fani Harley'a byliby w dużo gorszej sytuacji, gdyby na przykład Harley całkowicie zbankrutował. Więc jeśli to jest decyzja, którą muszą podjąć, żeby przetrwać ten okres, to generalnie no trudno, no trzeba tą decyzję podjąć. E, jeszcze z takich faktów to od marca dwa tysiące dwudziestego Harley ma nowego C E O. Ten gościu wcześniej prowadził e, Pumę, znaczy był C E O Pumy i wyciągnął tą firmę z dołka, to znaczy wtedy, kiedy on ją przejmował, to Puma była upadającą marką i on ją wyciągnął do, wiecie, do pozycji top trzy e, marek sportowych, e, odzieżowych na świecie. Więc no generalnie ten C E O nie ma w swoim C V jakiejś tam bogatej historii dotyczącej samej mo-, mo-, motocykli, czy tam amerykańskich motocykli. W ogóle jest Niemcem, co jest do, dla mnie dość, e, śmieszne w kontekście tego, jak bardzo Harley jest <laughs> amerykańską marką. E, chociaż wiecie, no z tym klimatem U S A to teraz też jest trochę na bakier, ponieważ no już Harley nie jest całkowicie produkowany w Stanach Zjednoczonych, więc to jest tylko trochę taka No taki P R, e, tej amerykańskości. E, nie wiem, czy takie słowo istnieje. Ja się tylko zastanawiam, czy będziemy mieli jakiś model w zastępstwie, coś, co wiecie, co, co się wydarzyło na przykład po zlikwidowaniu linii Dyna, nie? Że część tych modeli została przeniesiona na platformę Softail. Czy na przykład jakiś sporciak trafi do tej linii Street? No nie wiem. Mam taką nadzieję. Jakby nie jestem wielkim przeciwnikiem samego y, zawężania y, dostępnych motocykli y, dla jakiejś tam marki, bo czasami less is more. Wolę jakby było mniej, ale lepiej przemyślanych y, i dopracowanych maszyn niż pierdyliard y, wersji, które są tak po prostu od czapy. Więc no fajnie byłoby, gdyby na przykład trafił taki Iron tysiąc dwieście po prostu niżej do tego Streeta. Czy tak będzie? No nie wiem, no chyba nie, wątpię raczej. Z tego, co jakby pytałem osoby jakoś tam powiązane z Harley'em, to mi mówią, że, że raczej tak się nie wydarzy. Szkoda, jakby oczywiście, że na tą chwilę jest szkoda. W dłuższym rozrachunku może to naprawdę jest dobra decyzja. Ciężko, e, ciężko jest to teraz ocenić mi, zwykłemu motocykliście, e, wiecie, nie mając wszystkich dostępnych danych, no naprawdę to jest takie trochę wróżenie z fusów i kierowanie się emocjami. Ja jedynie boję się o to, że teraz Harley ze swoją, powiedzmy, strategią będzie grał aż za bezpiecznie, to znaczy przez kolejne lata będziemy mieli tylko wysyp, wiecie, jakichś tych modeli, które im się najlepiej sprzedają, nie będą ryzykować z, z, ze względu po prostu na strach, wiecie, na, na strach przed spadkiem dochodów firmy. Boję się, że teraz po prostu następne lata będą dość chude i nie będziemy mieli nowych, jakichś tam ekscytujących modeli. Ten e, model e, Bronx planowany, ten Street Fighter, już e, został wycofany z planów. Wiem, że zniknął ze wszystkich materiałów promocyjnych Harley'a, nie ma już e, jego na ich stronce, więc z tego już się wycofali, co jest trochę dziwne, bo akurat te Nakedy, te Street Fightery, z tego co wiem, coś dość dobrze się ogólnie sprzedają na świecie, ale może no koszt produkcji nowej tej technologii pod ten motocykl po prostu sobie wykalkulowali, że to się nie opłaca. A szkoda, bo no na przykład y, ostatnim takim ryzykownym chyba modelem, no nie licząc teraz LiveWire'a, który jest bardziej, no nie wiem, jakimś tech demo, bo on chyba w ogóle nie robi dużej sprzedaży na świecie, to jest raczej taka nowinka. E, egzemplarz, który może trzymać kolekcjoner motocykli u siebie w garażu, to raczej im nie wyrobi przewagi na rynku, aczkolwiek w mojej opinii i tak jest jakby dobrze, że oni technologicznie się rozwijają, że jest tam jakieś R and D, że próbują coś nowego zamiast trzymać się cały czas tego V-Twina.
którego uwielbiam, ale no, jeśli nie idziesz do przodu, to jakby stoisz w miejscu, konkurencja się rozwija, Harley musi reagować. Wolę, żeby Harley jako marka istniał przez kolejne dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, jeśli nawet to się wiąże z tym, że będzie tylko kilka modeli z starym, poczciwym V-Twinem. No, jakby utrzymanie marki jest dla mnie e, lepszą opcją najzwyczajniej w świecie. E, właśnie, trochę, trochę odpłynąłem. To, o czym chciałem powiedzieć, że ostatni taki ryzykowny model, który teraz stał się dość kultowym, to jest e, V-Rod, nie? No to był e, powiedzmy taki dość e, odważny ruch ze strony Harley'a. Nie wiem, jak ten egzemplarz sobie radzi w Stanach, wiem, że w Polsce mam wielu fanów. E, wiecie, no boję się, że, że już więcej nie będzie takich V-Rodów, że teraz Harley będzie przez jakiś czas grał bezpiecznie, żeby przetrwać, a potem, no, potem to zobaczymy. No, jakby to tyle. E, tak tylko podsumowując, e, bo <laughs> wydaje mi się, że dość chaotycznie o tym wszystkim mówiłem. Może dlatego też, że jest to taka świeża informacja i nie jestem aż tak bardzo do tego przygotowany i tego wszystkiego e, tak e, jeszcze nie zdążyłem dobrze przetrawić. Ale no, mam pewne obawy. Serce mówi, że to jest zła decyzja, ale jednak rozum mówi, że chyba wygląda na to, że była potrzebna. I mam nadzieję, że w kolejnych latach Harley będzie sobie radził coraz lepiej i się odbije. I że na przykład za, wiecie, piętnaście dwadzieścia lat pojawi się powrót Sportstera lub jakaś nowa linia nawiązująca do starego, dobrego Sportstera. No to by było coś, coś fajnego. Ciekawe, czy to w ogóle przejdzie, biorąc pod uwagę, w jaki sposób zmieniają się teraz te właśnie e, przepisy dotyczące emisji. Może e, to będzie, wiecie, jakiś nowy silnik, który e, czerpie ze starego V-Twina. No nie wiem, czas pokaże. Takie jest życie, zmiany są nieubłagalne. Trzeba się po prostu z tym liczyć, że, że z czasem wszystko musi się skończyć. A kto wie, a może dzięki temu będzie po prostu miejsce na, na coś lepszego. A tutaj akurat mamy taki widok zachodzącego słońca, dość poetycko. No moi drodzy, śpieszcie się kochać motocykle, tak szybko <laughs> odchodzą. E, tak zakończmy trochę żartobliwym akcentem. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Do następnego razu, siema!